Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Margonem. Dzisiaj pierw ubijemy dema, a później pokażę wam, gdzie się dostałem. Zdradzę tylko, że to jest nowy serwer prywatny. Tak po prostu zarządcy spodobał się mój filmik i stwierdził, a fajny filmik, dam ci zapa. Okej. Już tam wbiłem 32 level, będziemy expić dzisiaj. Do oporu, że tak powiem. Ale tak samo dzisiaj wpadnie od zera do killera, bo muszę też magiem wbić odpowiedni poziom. Więc dzisiaj dzień expa zdecydowanie. Kurwa. Pusty dem. Pojebało go. No ja nie wiem, co się stanęło. No lipa. Nie, nie Demyro. Tak jak już widzieliście, jest to świat Mordor. Dostałem się ten... Ogarnąłem mniej więcej regulamin. Tam koleś z capslockiem szalał, ale nie będę tam reportował, znaczy reportował, zgłaszał na razie. Po prostu nie mam na to czasu. Wielkie dzięki dla zarządcy Mordoru, któremu, jak już mówiłem, spodobał się filmik i stwierdził, że mnie doda. Ogólnie świat przywitał mnie bardzo fajnie. Dzięki za Eukila za takie początkową pomoc. 5M mi dał tam na początek. 5M mi dał na początek. Kupiłem parę unikatów za to. I mam w miarę niezłe EQ. Lepsze. Lepsze. Ekspimy sobie tutaj na zbirach, potem pójdziemy na orki. Ogólnie trochę mam dzisiaj do zrobienia. Jeszcze od zera do killera nagrać do końca. Czemu nie mam autofighta? O To fight. No, spokojnie, na grupkach dajemy radę, więc jest ekstra. No, w sumie eku nie mam najgorszego. 3-3. Siła to woi. Do tego auta nie jestem przyzwyczajony kompletnie. Pierwszy raz gram babą, wojem. Dzięki również dla tutaj kolegi malutkiego Pandy, kolega z Destiny, mówi, byłeś ze mną wczoraj przełem, mówię spoko. Pożyczył mi 500k jeszcze na Unipierek, bo mi brakło. Więc też wielkie dzięki dla niego. Dałem radę. Ledwo co. Jakby to nie był woj, to bym padł. Lepiej pierwić łowców na takich grupach. Kurde, mało mam potów. No, prawie level był. No, spoko nawet.
No już 34 level, więc nie ma źle. Tu już widzę zrespione. Ogólnie to dzisiaj jeszcze chciałem nagrać Minecrafta dla was. Powiecie, jak to się podoba. Wiem, że łączę bardzo dziwne gry, łączę Minecrafta, CSGO i Margonem. Ale myślę, że będzie spoko. No i 35. No nie, padnę, padnę, nie padłem. Uff, nie padłem. Zaraz można już iść na orki. Można iść na orki, ale chyba nie pójdę jeszcze, bo raz, że nie mam kamyka i nie chce mi się z buta iść, a tu jest wcale nie zły exp. Tak sobie wbiję tu 40, to na orkach zostanie 10 leveli, tak mniej więcej do koboldów. Albo do pokątników, bo może mogę nie dawać rady na koboldach. A, no w sumie już są. To już tu idziemy. To jest świetne exp. No, zrespiły się tu. Rozbójnicy. To jest 9% za 3, za trójkę. To jest niemożliwe exp.
No, ogólnie spoko. Zostało 20% do 36. No i 99,9. I co mamy 36. Siła. Potki z Margomini są świetne po prostu. No nic tam nie trzeba kupować. Potów w ogóle nie. Ale ci to wszystko też zajebiście. Ogólnie na poty jeszcze, potów w ogóle jeszcze nie kupiłem. To wszystko mam z Margomini. Będę tu ekspił, aż mi się poty skończą. Jak skończy mi się poty, jakoś wykminię coś nowego z potkami.
No, jeszcze trochę do 3,7. Jest 37. Pięknie leci exp. Bije tutaj 40, to spokojnie pójdzie. Wszystko jest na małej powierzchni i bardzo szybko się respią. Dlatego tak dobrze się tu expi. Tu teraz chyba, nie? Tak. No, jeszcze tylko 2,5 levela tutaj lecimy na orki. 25% do 3,8.
A Seba dzwoni. Z chwilę wyłączę muzykę. Siema, siema. Przywitaj się z moimi widzami ładnie.
Siema. A co nagrywasz?
A nagrywam sobie, jak ekspię na Mordorze.
Ja mam CS-a.
Nie.
Czemu?
Mi się nie chce, mam bana.
A na drugim koncie?
No nie gram tam.
Czemu?
No nie chce mi się. Na ekspie.
Jak tu masz bana? Kiedy dostałeś bana?
No bana na tydzień mam przecież.
Kiedy?
Nie pamiętam od kiedy, przecież się śmiałeś ze mnie. Ty też masz bana.
No, ale ja mam drugie konto.
No ja mam na obydwu.
Na obydwu masz bana?
No. Na jednym na 24, a na jednym na tydzień. No pograłem sobie dzisiaj w szkole, no i tak jakby nie zdążyłem wyłączyć. Nie. To chuj. Pani mi komputer od prądu odłączyła. Nie zdążyłem wrócić.
Czemu?
No.
Co pisałeś do tego typa, czy nie?
Nie.
Tak nie.
Spokojnie. Bo jak skończę nagrywać, to napiszę.
To weź zrób przerwę, bo mi też się nudzi. Od razu byśmy może gdzieś stanęli.
Ja.
Myślisz?
No czekaj, napiszę, jak skończę nagrywać, powiedziałem, a go nie ma. Ostatnio aktywny był o 23.
Wiesz czemu ten? Wojtka wyjebali z klanu?
Sam odszedł. Bo jest idiotą.
A czemu? Czemu?
Bo się pluł do Buliego i do Fidela, bo oni zlotali wczoraj 3 pary z łapek z Nypcho, nie?
Trzy pary, nie dwie?
3.
Tak.
I jeszcze rano Legę z Królika zbroję lotnęli. I on się obraził na nich, że tego nie zrobili na dodatkach, tylko bez.
Co?
No. I odszedł z klanu. Coś tam się zaczął spinać, że... Bo on się zaczął w ogóle spinać, że oni się wjebali Czokowi na E2.
No. Ale ja też tam stałem trochę.
No a Czoko powiedział, że nic się nie stało, bo Buli mu oddał te łapy.
No.
A Wojtek zaczął zaś swoje, nie?
Ja.
Że on, co to jest za klan, kurwa, który gra bez dodatków, że miało być, że dodatki wszyscy mają, że coś tam ten. No i...
Ale bez dodatków jakich?
No, że bez dodatków klanowych, kurwa.
On jest głupi po prostu. A Buli tylko do mnie pisze, kurwa odejdę do LT. Kurwa odejdę do LT. Chuj, Wojtek odszedł, zostajemy.
Tak.
No. No.
Trzy mordy?
No.
Kutasy.
Dwie na fizyczne, jedną na magiczne.
A kto ma na fizycznym zjebali?
Czoko i Fidel. Czoko i Buli.
A Fidel latał na magiczne.
No.
Ale kutasy.
Fidel 3 bicia, Lega. No chuje, no, takie aż tak samo skurwiel to było, nie?
Ja coś podzielię do
Po co?
Da mi, żeby mi łapy dał na fizyczne.
Po co ci?
Oddam dla Diresa.
Aha. A ja już mam prawie 40.
No, a jak ja już zacząłem Excalibura, to byśmy... A który ty wbijasz tam w ogóle?
Nie wiem jeszcze. Mirek z Eukilem wbijają chyba do oporu.
To w końcu oni grają na tym Mordorze, czy nie?
No grają. Bo Eukil też ma SMA.
Aha.
Bo się jednak dogadał z tym typem.
Serio?
No. Ale ja też tu chyba zacznę grać, kurwa. Tak się wydaje spoko ten świat.
Co? Już mam 269?
On nie przeniósł postaci?
Eukil?
No.
Nie, Expił.
Expił tyle?
No.
Jebany. To że oni tam ile? Z 2 tygodnie grają.
No.
Też tyle wbije lightowo.
Ty kurwa wbije.
No zobaczysz. Jak już w jeden dzień wbiłem 40 leveli. Co i tak na mnie jest sukces w chuj. Nie?
No w sumie ja.
<laughs> No.
Gruby ma dwusetny na Mordorze.
No. Pedał, kurwa, wszyscy na te zapolite wbijamy. Na te zapolite wbijamy.
Dobra, nie ma co ja już.
Nie, papa jeszcze nie
No.
To jest pierdolę, no nie, to tam.
Albo wbij na tego, co zapolite.
A z kim? Z Luciem we dwóch?
No ja też wbiję.
To ma level? Kto wbije?
Ja. Może.
No właśnie, to jest może.
Znaczy jakbyś mi poekspił, to bym wbił, nie?
To ja bym wbił, czy ty byś sobie wbił?
Ty byś mi wbił. Ale ja bym bił z tobą te zapolite.
A, fajnie, super.
No. <laughs>
Nie.
Cicho.
O! Chciała się do Luisu, a Dawid Luisu. Wbił mi się na ducha, nie?
No.
O co ci chodzi? Czemu mnie atakujesz?
Napisz mu, bo jesteś chujem. Albo...
Nie no, KB tak to się nie dogadamy.
O, KB, no KB, to przecież KB to jest nic już teraz.
Taki typek. Myślę, daje mi za apkę, za AWP moją?
Tylko ile?
Trader no zrobić.
A za którą? Za Asimowa?
Nie? Wyłącz się, kurwa.
Kurwa, ale tu ludu gra na tym. Na tym Mordorze.
Dużo osób expi, czy nie?
100 osób jest online teraz.
No, jak to zwykle, kurwa.
No. I to nie 100 osób, które na przykład były na jakiejś postaci, tylko 100 osób jest normalnie 100 osób jest online. Bo to jest taki dodatek.
No wiem.
Zagadaj z Eukilem, może też ci zapa załatwi tu.
A ty mi nie załatwisz, nie?
No a kurwa on mnie nie zna.
Ale tobie dał z dupy za filmik.
Ale za filmik o czymś. Muszę iść do miasta. A więc dziękuję wszystkim za obejrzenie tego odcinka. Do zobaczenia w kolejnym. Zostawcie suba, jak jeszcze nie zostawiliście, to łapkę w górę oraz jakiś komentarz. I poobrażajcie Sebę, jak wam się nudzi.
Nie bądź chujem, zostaw łapkę w górę.
No. Seba, pożegnaj się ładnie i kończymy.
Dziękuję, do widzenia.
Na razie.